Za chwilę.
Pyszne lody.
Czas narysować pajęczynę.
Hej, tu Panda! Dziś narysujemy pajęczynę. Przyda się mój uśmiechnięty zbiornik kształtów.
Pająki, pajęczyna.
No to ruszamy. Na początek weźmiemy linię prostą.
O,
Wykorzystamy ją kilka razy i w taki sposób powstanie środek pajęczyny. Dwie pierwsze linie narysujemy troszkę przekręcone.
co to jest?
Trzeba pamiętać, żeby się krzyżowały na środku.
To stajnia koni?
Teraz kolejną linię narysujemy pionowo, czyli z góry na dół.
Nie!
I ostatnia. Umieścimy ją poziomo, czyli od lewej do prawej strony.
To obora dla krów? Nie! To pajęczyna!
Sięgniemy po łuk. Wykorzystamy go wiele razy i dookoła będziemy łączyć ze sobą poszczególne linie. Teraz powiem Wam kilka słów o samej pajęczynie.
Tak.
Wiecie, że ta cienka nitka to bardzo wytrzymały materiał?
Mhm.
Ludzie zbadali go dokładnie i zastanawiają się, jak takie małe stworzenia jak pająki mogą wytwarzać elastyczną i jednocześnie tak mocną strukturę, jaką jest pajęczyna. Jeżeli chodzi o rozciąganie, to jest tak wytrzymała jak stal. Czasami można zauważyć, że pająki łapią do niej bardzo duże owady, które jej nie rozrywają. Jak widać, przyroda potrafi bardzo dużo.
O, o, mam nadzieję, że nie jest prawdziwa.
I jeszcze mniejsze łuki narysujemy w środku.
Cobweb.
Teraz jeszcze opowiem Wam, dlaczego pająki robią pajęczynę.
Pajęczyna. Sy, czy to jajka?
Podstawowym jej zadaniem jest oczywiście łapanie zdobyczy.
Farba czy albo pajęczyna?
Tkają ją w różnych miejscach i przelatujące owady do niej wpadają.
To tu pajęczyna.
Wtedy stają się łupem pająków, które się nimi odżywiają. Pajęczyna służy też do przechowywania upolowanych owadów, a dla niektórych pająków sama nić pajęcza ma znaczenie transportowe, bo dzięki niej przechodzą z miejsca na miejsce. I jeszcze rysujemy ostatni łuk w pajęczynie.
To pajęczyna.
Teraz koło. To będzie ciało pająka. Za pomocą kropek umieścimy oczy. Sięgniemy po linię łamaną. Za jej pomocą powstaną nogi pająka.
Co to za zwierzę? To biedronka? Nie.
Ta piękna pajęczyna to chyba jego sprawka.
To kleszcz? Nie. To pająk.
<laughs> I to wszystko. Pajęczyna narysowana. Teraz wasza kolej.
Pajęczyna i pająk.
Zabierajcie się proszę do pracy. Nie mogę się doczekać, jak zobaczę wasze rysunki. Pokolorujcie je i wyślijcie je do nas na w w w kropka kocham kids kropka p l, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
Black. Księżycowa nasza planeta. Maskotki latają samoloty za chwilę.
Nasza planeta.